Co wy tu robicie? My jesteśmy z Somalii. Polska ma opinię jednego z nielicznych krajów Europy z rozsądną polityką migracyjną. Ale właśnie teraz Polską wstrząsa potężny skandal migracyjny. W tej chwili granica Polski jest atakowana z zachodu od strony Niemiec. Niemcy zwożą tutaj nielegalnych imigrantów i ich rozładowują. Tak działa niemiecka policja. Przyjeżdżają na granicę. Otwierają drzwi i wypuszczają ludzi. Przejście graniczne. Gestapo, Z S S przemycają inżynierów. Następni Somalijczycy. Świeżutka dostawa, co tu się dzieje? Dziesięć lat po tym, jak Angela Merkel w dwa tysiące piętnastym roku ogłosiła słynne Wir schaffen das, damy radę, Niemcy mają już dość. Teraz próbują pozbywać się nielegalnych migrantów, których przyjęli, wysyłając ich do innych krajów. Do tej pory wysłali już ponad jedenaście zero takich osób do Polski. Polacy są absolutnie wściekli. Obywatele zaczęli tworzyć społeczne patrole graniczne przy przejściach z Niemcami. Zaraz się przyjrzymy, co się dzieje na zachodniej granicy Polski i dlaczego Niemcy stosują taką strategię. Dlaczego Polska? Polska ma reputację, zwłaszcza w konserwatywnych kręgach, kraju z bardzo twardą polityką wobec nielegalnej migracji. Od lat krążą po sieci takie nagrania, jak na przykład to, na którym polskie służby graniczne używają armatek wodnych przeciwko migrantom na wschodniej granicy. To był rok dwa tysiące pierwszy, fala migrantów zorganizowana w ramach operacji hybrydowej kierowanej przez Rosję i reżim Łukaszenki. Sprowadzali migrantów z Bliskiego Wschodu i Afryki przez lotniska w Mińsku i Moskwie, a potem autobusami prosto pod polską granicę. Białoruskie służby wypychały ich na teren Polski, by zdestabilizować granice U E i wschodnią flankę NATO, jeszcze przed inwazją Rosji na Ukrainę. Polska odpowiedziała twardo. Wojsko na granicy. Ogromny mur graniczny powstał w kilka miesięcy. Na jednym z nagrań widać, jak migranci piłą elektryczną przecinają ogrodzenie, ale polska Straż Graniczna pojawia się po sekundach. Wszyscy są zatrzymani.